2 tygodnie temu zdobyłyśmy medal brązowy Mistrzostw Polski w rozgrywkach Polskiego Związku Koszykówki. Gram w drużynie GTK Gdynia. Jest to dla nas bardzo duży sukces, dlatego że mamy bardzo młody zespół, który dopiero zbiera doświadczenie na parkietach centralnych i właśnie doświadczenie z pierwszej ligi kobiet mogłyśmy właśnie wykorzystać w tych rozgrywkach i co dało nam ten wymarzony dla wielu z nas medal Mistrzostw Polski.
Tak, to jest właściwy kierunek. To konweniuje z naszą strategią, z naszą odpowiedzialnością społeczną. No, już 17 lat współpracujemy z drużyną. Drużyna ma doskonałe wyniki, dlatego dzisiaj doceniliśmy ich dodatkową nagrodą za ten wysiłek. Bardzo cieszymy się, że na koszulkach tych zawodniczek pojawiło się logo Portu Gdynia. Myślę, że cały Zarząd Morskiego Portu Gdynia, wszyscy pracownicy kibicujemy bardzo mocno i jesteśmy zadowoleni. Życzymy wielu kolejnych sukcesów.